Dzien Niepodleglosci w U S A traktowany jest przez Amerykanów bardzo poważnie i zarazem bardzo hucznie. Jest to jedno z największych świąt w tym kraju, dlatego też co roku czwartego lipca każde miasto, nawet najmniejsze, organizuje pikniki oraz pokaz sztucznych ogni. My znajdujemy się w miasteczku Park Ridge w stanie Illinois, miasteczku, które jest niewielkie, bo ma zaledwie około trzydziestu siedmiu tysięcy mieszkańców. Chodźmy zobaczyć, co się dzieje. Przygotowanie do parady w miasteczku Park Ridge pod Chicago. Każde, nawet najmniejsze miasto, e, w U S A organizuje właśnie tego rodzaju parady na Dzien Niepodleglosci.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
God bless America, land that I love, send me and guide her through the night with a light from above, from the mountains to the prairies, to the ocean, like the coast. God bless America, my home, sweet home. God bless America, my home, sweet home. Thank you.
Amerykanie uwielbiają Dzien Niepodleglosci. Relaksują się przy grillu lub wyjeżdżają na kilka dni poza miasto. Może dla niektórych parada, którą teraz oglądają, wyda się śmieszna, ale w taki właśnie sposób Amerykanie pokazują swoją wdzięczność i zadowolenie, że mogą uczestniczyć w tak krótkiej, a zarazem ważnej dla nich uroczystości. Każdego roku wieczorem, w Dzien Niepodleglosci lub w przeddzień, to wszystko zależy od organizatorów danego miasta, organizowane są pokazy sztucznych ogni. W miasteczku Park Ridge pokazy takich ogni trwają nieprzerwalnie przez trzydzieści minut. Zapraszam.